W trzecim odcinku przyjrzymy się różnym podejściom wykorzystującym kreatywność w pomaganiu osobom starszym w łagodzeniu lęku. Jednym z najprostszych i często wykorzystywanych sposobów radzenia sobie z lękiem jest kreatywność czy terapia sztuką. Polega na wykorzystaniu narzędzi plastycznych, takich jak farby czy markery, do stworzenia czegoś, co może być formą wyrażania siebie. Proces tworzenia zmniejsza bowiem uczucie niepokoju, ponieważ zapewnia poczucie kontroli i pozwala wyrazić swoje uczucia w bezpiecznym i wspierającym środowisku. Muzykoterapia to kolejne kreatywne podejście, które polega na wykorzystaniu muzyki w celu zrelaksowania i uspokojenia umysłu, a także poprawy ogólnego nastroju. Muzyka daje bowiem poczucie komfortu i swojskości, a jej słuchanie, śpiewanie, a nawet granie na instrumentach może mieć działanie terapeutyczne dla osób zmagających się z lękiem. Kreatywne pisanie to kolejne narzędzie radzenia sobie z lękiem u osób starszych. Wspiera wyrażanie uczuć, myśli i doświadczeń w bezpiecznym środowisku, a także poprawia ogólne samopoczucie, zapewniając poczucie spełnienia i celu. Kolejnym podejściem, które także można wykorzystać, jest terapia reminiscencyjna. Dotyczy takich czynności jak oglądanie starych fotografii, wspominanie przeszłych doświadczeń, dzielenie się wspomnieniami z przyjaciółmi i członkami rodziny. Terapia reminiscencyjna również pomaga zmniejszyć uczucie niepokoju, łącząc osobę z jej przeszłością i prowadząc do poczucia bezpieczeństwa i komfortu. Ogrodnictwo to kolejne kreatywne podejście, które wspomaga poczucie celu i uczucie spokoju i relaksu. Proces sadzenia, uprawy i pielęgnacji roślin pozwala zmniejszyć uczucie niepokoju, ponieważ zapewnia właśnie poczucie kontroli i spełnienia. Kolejną propozycją jest terapia naturą. Obejmuje takie czynności jak uprawa roślin, obserwowanie ptaków lub po prostu spędzanie czasu na świeżym powietrzu. Zmniejsza to uczucie niepokoju, dając spokój i wyciszenie oraz poczucie połączenia jednostki ze światem przyrody. Oprócz tych bardziej tradycyjnych terapii omówimy teraz 6 alternatywnych. Pierwsze z podejść wykorzystuje stymulację sensoryczną. Stymulacja sensoryczna dotyczy 5 zmysłów: wzrok, dźwięk, dotyk, węch i smak. Można użyć na przykład świec zapachowych lub olejków eterycznych, miękkiego oświetlenia, aby stworzyć uspokajającą atmosferę lub użyć łagodnej muzyki czy białego szumu. Innym podejściem jest stosowanie aromaterapii. Aromaterapia to stosowanie olejków eterycznych i innych zapachów dla relaksu i zmniejszenia niepokoju, na przykład olejek z lawendy w celu zrelaksowania się lub olejek z mięty pieprzowej, by poprawić koncentrację.
Trzecią propozycją jest zastosowanie wizualizacji z przewodnikiem. Jest to forma terapii, która wykorzystuje obrazy i opowiadanie historii. Można użyć tego podejścia, by pomóc komuś wyobrazić sobie siebie w spokojnym i cichym otoczeniu, takim jak na przykład plaża lub las. Czwartym sposobem jest stosowanie afirmacji i pozytywnego mówienia o sobie. Polega to na powtarzaniu pozytywnych stwierdzeń, aby zwiększyć pewność siebie i w ten sposób zmniejszać niepokój. Można używać afirmacji takich jak jestem silny i zdolny lub poradzę sobie z każdym wyzwaniem, które się pojawi na mojej drodze, lub po prostu skupić się na swoich mocnych stronach i umiejętnościach. Piątym podejściem jest wykorzystanie uważności i medytacji. To technika, która polega na skupianiu się na chwili obecnej, aby uzyskać uczucie relaksu i spokoju. Stosowane są techniki uważności, takie jak ćwiczenia głębokiego oddychania lub stopniowe rozluźnianie mięśni. Można też skorzystać z medytacji z przewodnikiem. Szóstym podejściem jest rozwiązywanie problemów i restrukturyzacja poznawcza. Są to techniki, które obejmują badanie i zmianę negatywnych wzorców myślowych. Wśród technik, które się wykorzystuje, są takie jak wyznaczanie osiągalnych celów lub dzielenie złożonych problemów na mniejsze, łatwiejsze do opanowania części. Techniki restrukturyzacji poznawczej to przykładowo kwestionowanie negatywnych myśli lub ich przeformułowanie na bardziej pozytywne. Podsumowując, istnieje wiele podejść opartych o kreatywność, by radzić sobie z lękiem u osób starszych. Terapia sztuką, muzyka, pieczenie, gotowanie, kreatywne pisanie, wspomnienia, natura lub aktywność fizyczna, a także takie jak stymulacja sensoryczna, aromaterapia, wizualizacje, afirmacje, uważność, medytacja oraz rozwiązywanie problemów i restrukturyzacja poznawcza. Wszystkie te techniki mogą być skuteczne w radzeniu sobie z lękiem u osób starszych i w poprawie ich ogólnej jakości życia. Dziękujemy za uwagę.